Cześć kochani, witam Was w kolejnym filmie na moim kanale. W tamtym tygodniu filmów nie było. We wtorek e, odpuściłam sobie nagrywanie filmu z tego względu, że dopadła mnie choroba. Praktycznie cały czas leżałam w łóżku, nie miałam siły wstać, nie miałam siły nawet czytać, więc nie było mowy nawet o nagrywaniu. E, Co do niedzielnego vloga, to też nie miałam po prostu materiału, żeby e, tego vloga po prostu zmontować i wrzucić na YouTube'a, więc była taka tygodniowa przerwa. Mam nadzieję, że mi wybaczycie, a w dzisiejszym odcinku poznacie mój T B R na październik. W październiku bardzo bym chciała przeczytać trzeci tom serii z Gabrielą Sawicką, czyli w tym przypadku Nie wygrasz ze mną. Ja jestem zakochana totalnie w piórze Diany Brzezińskiej. Pokochałam serię z Adą Czarnecką i Krystianem Wilkiem. Tamta seria liczyła cztery tomy, to była jedna z moich ukochanych serii kryminalno-romantycznych. Później sięgnęłam po serię z prokuratorką Gabrielą Sawicką, która, o której były wzmianki w poprzedniej serii. Natomiast ta seria jest w pełni poświęcona tej bezkompromisowej kobiecie z niezwykle miękkim sercem i z takim pancerzem, który zakłada przed, przed światem. Jestem ciekawa, co autorka wymyśliła w tej części trzeciej, dlatego że widziałam u niej na Instagramie, że dała znać o tym, iż to tom, który jednym się spodoba bardzo, innym nie, więc jestem ciekawa, co w tym tomie mnie zaskoczy. Kolejna książka to Neon Gods. Jest to fenomen TikToka. Jest to książka, która znajduje się wśród stu książek, najlepszych romantycznych książek Goodreads. Jest to retelling mitologiczny. Mamy tutaj współczesną opowieść Hadesa i Persefony, równie grzeszna co słodka. Nie czytam dalej opisu z tego względu, że ja mm, chcę podejść do tej książki z otwartą głową e, i chcę po prostu poznawać tą historię bez znania wcześniej opisu. E, Zauważyłam, że sprawdza się to u mnie fantastycznie, kiedy opisów nie czytam, kiedy e, po prostu czytam książki z otwartymi głowami, bez znania nawet minimalnej części fabuły, bo wtedy naprawdę bawię się ze zdwojoną siłą. A później po skończeniu sprawdzam opis, czy by ta książka mi coś zaspoilerowała, czy odebrałaby mi zabawę z czegoś, co jest już w opisie i bym to po prostu znała wcześniej. Więc Neon Gods na pewno będę czytała w październiku. Może opowiem Wam o niej we vlogu, chociaż ja o wszystkich książkach, które czytam w danym miesiącu, opowiadam we vlogu, dlatego że vlogi nagrywam sukcesywnie co tydzień. Przez cały tydzień nagrywam i w niedzielę publikuję, więc myślę, że na pewno o tej książce na kanale usłyszycie ode mnie. We wrześniu miałam czytać Autostradę łez, reportaż e, bardzo mocny, bardzo ciężki emocjonalnie, o prawdziwej historii rasizmu, obojętności i szukania sprawiedliwości dla zaginionych i zamordowanych kobiet i dziewcząt z rdzennych społeczności. Nie przeczytałam tej książki w ubiegłym miesiącu z tego względu, że nie miałam po prostu na nią czasu.
Owszem, byłam dwa tygodnie u mojego narzeczonego i myślałam, że tam poczytam, ale też coś cały czas robiłam, też czytałam książkę do jakiejś współpracy i Autostrada łez musiała zejść na boczny tor, ale mam nadzieję, że uda mi się ją przeczytać w końcu w październiku. Ostatnimi czasy mam ogromny vibe na thrillery kryminały, chyba ze względu na kryminalny wrzesień, który organizuje Paula Ruda Recenzuje. Mocno wkręciłam się w te thrillery, kryminały, natomiast przypadam sobie te pozycje z tego, z tych gatunków książkami z innych gatunków, tak żeby mi się po prostu coś w głowie nie pomieszało. Natomiast we wrześniu kupiłam sobie na Vinted tą książkę za osiem złotych. Już jesteś martwa. Polecałam ją bardzo Ola, um, Papierowa Panna, możecie ją kojarzyć z Instagrama. Um, za osiem złotych, no żal było nie wziąć. Bardzo ta książka jej się podobała. Jestem ciekawa, um, co skrywa ta książka, co ta okładka może mi powiedzieć o tej historii i co mi powie, kiedy już tą książkę zacznę czytać. E, tutaj Tess Gerritsen mówi, że Sharon Bolton zmienia oblicze literatury kryminalnej. Mam nadzieję, że będę się przy tej książce bała, że będę miała ciary i że będę mogła tą książkę Wam polecić. Jeśli chodzi o te książki fizyczne, które u siebie mam i które bym chciała przeczytać, to będzie tyle. Natomiast teraz będę Wam pokazywała książki w wersji elektronicznej, tutaj będą pojawiać się okładki, dlatego że tych książek nie mam, a bardzo te książki chciałabym przeczytać. Jak już jestem przy kryminałach i thrillerach, to ostatnio mam też vibe na Tess Gerritsen. Czytam sobie aktualnie Chirurga. Bardzo mi się mocno ta książka podoba. Na pewno opowiem Wam o niej w najbliższym vlogu, jeśli tą książkę uda mi się skończyć. Czytałam tej autorki Umrzeć po raz drugi, gdzie akcję mamy zarówno w Bostonie, jak i w Bostwanie w Afryce. Niezwykle klimatyczna książka, kryminał z elementami thrillera. Ta książka Umrzeć po raz drugi to jedenasty tom serii z detektywką Rizzoli, więc sięgnęłam po pierwszy tom Chirurga, żeby sobie po prostu iść tą serią um, tom po tomie. Kupiłam, zamówiłam sobie na Empiku właśnie Chirurga i um, będę czytała również w październiku kolejny tom, czyli Skalpel, więc te dwie książki, czyli Chirurg i Skalpel, są przeze mnie już zamówione. Czekam na dostawę do Empiku, bo chciałabym po prostu zbierać sobie sukcesywnie tą serię i mieć u siebie na półce. Bardzo podoba mi się styl um, Tess Gerritsen. Jest taki um, carterowy. Ja uwielbiam thrillery, które są tak mroczne, tak brutalne, ale tak jednocześnie wciągające jak te Chrisa Cartera. Dla mnie Carter to jest w ogóle no mistrz, mistrz nad mistrzami i to jest mój ulubiony autor thrillerów. Jeśli jakaś książka jego wyjdzie, to ja na pewno po tą książkę będę sięgać i bardzo podoba mi się i właśnie Tess Gerritsen gdzieś tam może troszkę przypomina mi styl Cartera, więc ja jestem po prostu kupiona. A jak już jestem przy Carterze, to dwudziestego szóstego października wychodzi dwunasty tom serii z Davidem Hunterem Genesis. Nie czytam opisu, natomiast jestem bardzo, bardzo ciekawa tej książki, jak potoczą się dalej losy mojego najprzystojniejszego detektywa Davida Huntera. W październiku będę również czytała trzeci tom Flawless. Mam drugi tom. Trzeci tom będzie miał premierę swoją dwunastego października. Mogę Wam zdradzić, że coś dla Was szykuję w związku z tymi trzema tomami. Będzie to osobny film, osobny vlog z czytania e, tych tomów. Ja o pierwszym tomie po prostu Wam opowiem, natomiast będę czytała razem z Wami drugi i trzeci tom. Jeśli tom trzeci do mnie przyjdzie w ubiegłym, w przyszłym tygodniu, jeszcze przed wylotem na Wyspy Kanaryjskie, to sobie ten, ten tom trzeci na Wyspy Kanaryjskie zabiorę, więc e, będzie to taki vlog e, z czytania tej książki właśnie na wyspach. Na Lanzarote, bo tam, bo tam właśnie się wybieram. W październiku we współpracy z wydawnictwem Lira będę czytała drugi tom Uciekinierki i Ułana. Tak prezentuje się okładka, jestem ciekawa, jak potoczą się dalsze losy bohaterów. Tom pierwszy naprawdę bardzo mi się podobał, ja rzadko sięgam po powieści historyczne, powieści, w których historie przenoszą mnie do ubiegłych lat. Ta, ten tom naprawdę bardzo mi się podobał i jestem ciekawa kontynuacji. To będzie tyle, jeśli chodzi o ten mój październikowy T B R. Mam nadzieję, że te wszystkie książki uda mi się przeczytać, chociaż na pewno gdzieś tam po drodze pojawią się kolejne, albo jednej z tych nie będzie mi się chciało czytać, sięgnę po kolejną książkę. Tak jest na przykład na czytniku, kiedy czytam jakąś książkę i ja wiem, że nie chcę w nią dalej brnąć, to automatycznie wywalam ją z czytnika i sięgam po kolejną, więc to też jest dodatkowy plus czytników, że nie ma się co męczyć i tracić czas na książki, które nam się nie podobają, bo w tym czasie można odkryć naprawdę fantastyczne perełki. Dajcie mi koniecznie znać, jakie wy książki będziecie czytać w październiku. Dzięki Wam bardzo, że oglądaliście. Mam nadzieję, że się dobrze czujecie, że jesteście zdrowi i nic Wam nie dolega. Widzimy się w kolejnych filmach. Cześć!